Także zobaczymy sobie tę budowę w tym momencie na surowo, czyli samą pakę, jak to się mówi. Jest to nagrywane z ręki, niestety nie posiadam żadnego studia ani za bardzo profesjonalnego sprzętu w tym celu. Jest to mój pierwszy taki film, także oglądajcie. Na co chcę wam zwrócić uwagę? Na wykonanie. Powinno być to widać na tym filmie, czyli jakość farby jest naprawdę wysoka, czyli drapałem i różne rzeczy robiłem. Nie odpada, nie ma żadnych ostrych krawędzi. Zobaczycie za chwilę. Wykończenie jest naprawdę wysokiej jakości. Oprócz tego zwitka kabli, który tam wisi pod sufitem. Tutaj macie wentylatory, które są wsadzone na specjalnie takich gumowych wkładkach i w tym momencie one nie będą, no nie przenoszą drgań po prostu na tą budowę, na te ścianki. Zauważcie wykończenie samego tego, bo oczywiście te wentylatory potem zobaczycie są podświetlane. Fajnie to wygląda. Zresztą ja wam pokażę wszystko tak jak gdyby od podstaw, gdzie tu są dokręcone, tam są na jakichś ściskach. Tutaj właśnie chciałem wam zaprezentować tył tej obudowy. Ona ma tutaj bardzo ładne wykończenie tych wszystkich otworów. Krawędzie są pozaginane, nie ma ostrych krawędzi, nie ma się za bardzo co gdzie przeciąg, widzicie, są takie wyłożone, czyli są zaoblone. To jest bardzo ważne w obudowie, bo jednak tam się milion kabli tu za chwilę będzie. Przynajmniej tak mi się wydaje u mnie. Tutaj widzicie wszystko jeszcze w proszku. Tył, no to standardowy, tutaj macie taki specjalny uchwyt, macie oczywiście standardowo zasilacz na samym dole. No i co jeszcze? Yy, ciekawostka, tutaj jest taki zasuwak, który zobaczycie za chwilę. Jak wkręcacie sobie śrubki, możecie sobie wszystko tutaj cmyk, żeby po prostu tego nie było. A za chwilę zobaczycie dalej. Dobrze, także teraz macie widok od góry. góry. Tutaj znajduje się taka, na, jakby to powiedzieć, na takich magnesikach taka siateczka, gdzie można sobie jeszcze dodatkowo zamontować dwa wentylatory. Ja to za chwilę zdejmę tutaj, właśnie wam pokażę. O, tak to wygląda. Jest to, o, w, widzicie, to są te magnesiki, także to się nie rusza, nie odpada, po prostu jest. Od spodu oczywiście standardowy filtr na zasilacz. Tak się go to wyciąga, żeby tam się nic nie zostało, bo zasilacz jest zmontowany na dole. Także najnowsze trendy, znaczy najnowsze, paru lat te trendy powstają. Oczywiście instrukcję obsługi wam pokażę, no bo trzeba. Macie tutaj bardzo ładnie wszystko opisane, to do czego służy. Obydwie strony są bardzo przydatne. Macie montowanie dysków, gdzie które dyski dawać. To jest zestaw, który znajduje się razem z tą budową, czyli mamy po prostu przedni filtr, który jest w tym momencie zdjęty, zestaw śrubek. W tym woreczku znajdują się śrubki, różnego tak, trytrytki tak zwane, dodatkowy śledzik, dosyć <coughs> do zaślepienia jakiegoś tam miejsca, które wam zostanie, jakbyście wyrwali. Jedyna rzecz, która mi się nie podoba, to jest właśnie to. Tutaj powinno być coś założone. Coś założone, ponieważ to znajduje się w środku budowy i to będzie widać z boku.
To jest jedyny taki tak naprawdę mankament wizualny tej obudowy, który mi się, mi osobiście się on nie podoba. Dobra, teraz lecimy dalej, zaraz wam coś... W każdej nowoczesnej budowie bywa, oczywiście z tyłu musi być wycięcie, czyli jeżeli chcecie wymienić układ chłodzenia, nie demontujecie płyty głównej. No i to też jest dość ważne, zawsze zwracajcie sobie na to uwagę przy kupnie obudowy, bo czasami niestety zdarza się tak, że nie ma tej dziurki. No i oczywiście teraz zaczynamy z, z, z efektami wizualnymi, czyli tak pracują przednie wentylatory, tak wygląda efekt wizualny, jak one są włączone i pracują. Teraz już po poskładaniu, bo to nie będę wam pokazywał, jak się składa komputer, bo to nie ma nic ciekawego. Yy, wszystko wygląda w ten oto sposób. Tutaj na dole znajdują się dyski i zasilaczem. Wentylatory pracują w ten oto sposób, tak to wygląda. Trochę mi się chyba źle kamerą przekręciło, ale to nic. Ale widzieliście, no tak to w ten sposób wygląda. Środek obudowy znowu. I tutaj już przedni panel z założonym filtrem, założoną szybą, po prostu uzbrojonym tak jak powinien być i gotowy do całkowitego skręcenia, czyli po zakładaniu blach i tego wszystkiego i bocznej szyby. Dobrze, także teraz zaprezentuję Wam, na X KOM stronie znajduje się cena tej obudowy. Tutaj macie pokazaną ją na zdjęciach, to jest dokładnie ta obudowa, którą wam tutaj, o której Wam tutaj marudzę cały czas. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tą firmą, to może sobie tutaj zlukać, popatrzeć i po prostu poczytać pełne dane. Oczywiście opis całkowity, pełny zestaw wentylatorów, czyli obudowa sama w sobie zawiera tak, dwie szyby, dwa raz, dwa, trzy filtry. Wiadomo, no to samą konstrukcję to standard. Cztery wentylatory podświetlane, które tam widzieliście wcześniej, które obracają się i takie efekty dają, prawda, R B, R G B, R B G. <laughs> To są elementy główne obudowy, które tu widzicie na tym zdjęciu. Także do tego dochodzi jeszcze co? Mamy tutaj panel górny, czyli posiada wyjście standardowe, dwa na mikrofon i słuchawki, dwa U S B, główny włącznik U S B trzy zero. Tutaj jest oczywiście jeszcze reset i niby przycisk R B G, który w tej, akurat w tej obudowie nie robi nic, ponieważ nie zmienia kolorów tych, yy, no jak to się mówi, wentylatorów, to podświetlenie nie zmienia się, cały czas jest takie samo i działa w ten sam sposób. Specyfikacja, no jest to obudowa typu Middle Tower. Oczywiście yy, płyty główne, które tu wchodzą, no to możecie sobie przeczytać, to będą A T X-y, micro A T X-y, mini I T X-y, E, A T X-y, zasilacz standardu A T X, miejsce na wewnętrzne dyski napędy trzy razy dwadzieścia pięć, trzy razy, Boże, dwa razy trzy i pół lub dwa i pół. Tyle dysków tu jest. Na karty rozszerzeń siedem. I najważniejsze teraz w tych czasach, no jeszcze, jeszcze to jest ważne, maksymalna długość karty graficznej też macie określone, czy trzysta siedemdziesiąt pięć milimetrów. Do tego y, maksymalna wysokość chłodzenia C P U sto sześćdziesiąt pięć milimetrów, czyli wiecie, to co możecie tam włożyć na procesor, mniej więcej macie już powiedziane, ile wam tam wejdzie, także to jest dobra informacja, pełne dane są. Y, maksymalna liczba wentylatorów sześć, cztery w zestawie plus dwa na górę możecie dołożyć.
Zainstalowane wentylatory macie oczywiście napisane trzy razy sto dwadzieścia, raz sto dwadzieścia tył. No to wiadomo, przyciski, tutaj są yy, wprowadzone złącza, czyli dwa razy U S B dwa zero, U S B trzy jeden, jedna sztuka trzy zero, czy U S B trzy zero, czy U S B trzy jeden, wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, yy, materiał zastosowany, czyli szkło i stal, kolor czarny, no i tu reszta opisu, wysokość samej budowy, szerokość, głębokość, waga, gwarancja, kod producenta i kod na X-Komie. Także tutaj pod filmem znajdu-, będzie się znajdował ten link do tej strony. Oczywiście firma też posiada swój główny, jak gdyby nie sklep, tylko główną stronę. Więc to też będzie pod tym filmem. Możecie sobie po ich produktach popatrzeć. A ich produkty na razie, bo jest to nowa firma, która wchodzi na rynek. U mnie na kanale jeszcze pojawi się tak, yy, o tych Scorpiusach, jak to się mówi. To są te bungee do myszek, bo też tu je mam, leżą na szafce. O myszkach też zobaczycie u mnie materiał, o dwóch. Yy, B I M i jeszcze jednym modelu, tylko na razie nie wiem, czy mogę nim powiedzieć. <laughs> Yy, I co? <coughs> Jeszcze klawiatury. Na pewno będę chciał też dopaść swoje ręce i zobaczyć, yy, jak one działają i czy warto je kupić, bo klawiatury u mnie są akurat newralgiczną rzeczą, ponieważ moje dzieci je bardzo często psują, a chciałbym naprawdę dorwać taką klawiaturę, która działa. Także bardzo mnie te klawiatury interesują. Właściwie to ta mniejsza nawet. No ta. Ale to w przyszłości wszystko. Dobra, miało być o budowie, a zaczęło się o wszystkim. Yy, tą myszkę też u mnie zobaczycie. Także obydwie myszki, które są na głównej stronie, zobaczycie na pewno na kanale. O, po, poględzę o nich, poględzę wam. Dobra, także cóż, yy, co mogę jeszcze powiedzieć? No coś takiego, że obudowa naprawdę jest ładna. Naprawdę jest ładna. Te wentylatory, pomimo tego, że są cztery, dość przyjemnie pracują i, i nie słychać ich. One są podpięte na stałe, one się tu wesoło kręcą, świecą sobie, jak ktoś lubi takie efekty. Boczna szyba, czyli to szkło, co tam jest z boku. Tutaj, prawda, pokazuje to wszystko, co będziecie mieli w komputerze, będziecie widzieć. Dobrze, także teraz jesteśmy na głównej stronie firmy KRUX, X KRUX. I wygląda to tak. Macie tu wszystkie produkty, wsparcie o nas, kontakt i tak dalej, pliki do pobrania, czyli całe do klawiatur, sterowniki, do mouse, bungee, do myszek i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie tutaj poglądać, popatrzeć. Jeżeli będziecie zainteresowani kupnem czegokolwiek, to niedługo pojawi się również nowa obudowa, która wygląda w ten oto sposób.
Też jest bardzo ciekawa. Jeżeli jakość wykonania i cała, jak to się mówi, stylistyka, kolorystyka zostanie utrzymana, z tego co widać to raczej zostanie, to może być bardzo ciekawą ofertą. Jeszcze jestem ciekawy ceny tej budowy. Tutaj jest naprawdę bardzo fajnie ta budowa wygląda. Nie ma takiego ostrego podświetlenia, czyli dla bardziej stonowanych tutaj ten pasek zewnętrzny, który przechodzi, też jest dość ładny i może być naprawdę fajną, fajną, fajnym, jak to się mówi, produktem dla osoby, która nie lubi, tak jak na przykład w tej budowie, co wam teraz prezentowałem, co poskładałem na niej komputer, nie lubi aż tak kolorystycznych akcentów. Dobrze, no to ja już na, na dzisiaj będę kończył. Tu po, oczywiście przypomnę, że pod filmem są linki. Zaraz wam jeszcze pokażę krótki materiał, jak to wygląda. U mnie już stoi to sobie ładnie w biureczku i się ładnie tutaj świeci, kręci i jest w ogóle kolorowo. Także no cóż, no zobaczcie sobie sami, jak to wygląda w biurku.